Cześć, witam Was bardzo serdecznie. Tu Paula z kanału Trening Fitness i dzisiaj zapraszam Was na relaks i ćwiczenia oddechowe, które pozwolą Wam się wyciszyć i odprężyć. Jeśli jesteście już gotowi, to zapraszam Was serdecznie. Zaczynamy, a Wy nie zapomnijcie o kciukach w górę i subskrypcji mojego kanału, żeby być cały czas na bieżąco z wszystkimi nowościami. Usiądź wygodnie na macie, usiądź skrzyżnie na obu pośladkach. Jeśli ciężko jest Ci przybrać tą pozycję, możesz również przenieść stopy do przodu, nogi delikatnie ugięte. Bardzo ważne jest to, żebyś czuła, żebyś czuł się w tej pozycji swobodnie i komfortowo. Przenieś teraz dłonie na uda lub kolana. Zamknij oczy, rozluźnij barki. Postaraj się rozluźnić mięśnie i oddychaj swobodnie. Nie wymuszaj ani wdechu, ani wydechu. Jeszcze kilka swobodnych wdechów. Postaraj się teraz, żeby z każdym wydechem Twoje barki coraz bardziej się rozluźniały. Ciężko opadają w dół. Szyja staje się luźna. Mięśnie coraz mniej spięte. Opuść teraz głowę do przodu. Zrób tutaj wdech nosem, a na wydechu przenieś głowę raz w prawą, raz w lewą stronę. Postaraj się prowadzić brodę jak najbliżej klatki piersiowej, a ucho przyciągasz jak najbliżej do barku. Na dole wdech, z wydechem przyciągnij ucho. Zrób tutaj wdech nosem, a tu wydech ustami. Wdech i wydech. Powtórzymy jeszcze raz na prawą i lewą stronę. Opuść głowę do przodu i znowu oddychaj swobodnie, nie wymuszaj wdechu i wydechu. Pozwól, żeby głowa ciężko opadła w dół, barki są rozluźnione. Rozluźniaj mięśnie karku. Głowa swobodnie opada.
Zrób wdech i z wydechem kręg po kręgu unieś głowę do góry. Świetnie. Teraz popracujemy barkami. Zrób wdech nosem, unieś barki w górę, a z wydechem przenieś barki do tyłu za siebie i następnie ściągnij mocno łopatki w kierunku kręgosłupa. Wdech nosem i wydech ustami. Długi wdech i wydech. Ok, i znowu zamknij oczy. Skup się na oddechu. Obszerny ruch i wydech. Długi wdech, długi wydech. Jak największe krążenia. Powtórz jeszcze raz. Świetnie, rozluźnij. Przenieś teraz prawe ucho do prawego barku. Postaraj się przyciągnąć prawą dłonią. Drugie ramię przenieś do tyłu na odcinek lędźwiowy i postaraj się opuścić lewy bark jak najniżej. Klatka piersiowa do przodu, ściągnij łopatki. Rozciągaj mięśnie szyi. Zrób długi wdech. Z wydechem jeszcze mocniej rozciągnij. Opuść ciężko bark. Wdech i wydech. Pogłębimy jeszcze dwa razy. Pamiętaj, że rozciąganie powinno być przyjemne. Ostatni raz. Świetnie, opuść głowę i zmień stronę. Przełóż drugie ramię do tyłu. Chwyć teraz lewą dłonią. Przyciągnij lewe ucho do lewego barku. Rozciągamy mięśnie szyi, swobodnie wdech nosem, wydech ustami. I teraz znowu będziemy pogłębiali ruch. Wdech, unieś bark do góry. I wydech, opuść bark niżej i rozciągnij mięśnie szyi odrobinę mocniej. Wdech i wydech. Wdech nosem i wydech ustami. Długi wdech i wydech. Powtórzymy jeszcze raz. Wdech nosem I wydech ustami. Świetnie. Opuść głowę do przodu, oprzyj dłonie na kolanach, rozluźnij barki, rozluźnij mięśnie szyi. Zrób wdech i z wydechem powolutku unieś głowę do góry. Tak jest, rozluźnij barki, świetnie. Będziemy oddychali teraz przeponą. Przenieś dłonie na brzuch i ułóż palce wokół pępka, tak żebyśmy byli w stanie objąć całą jamę brzuszną naszymi dłońmi. Zamknij oczy, rozluźnij swoje ciało. Robiąc wdech nosem, wypuść pępek do przodu, otwórz jamę brzuszną. Wyobraź sobie, że brzuch jest balonem i robiąc wdech, napełniasz ten balon powietrzem. Z wydechem wciągaj pępek do środka, wypuść powietrze ustami. Wdech nosem, brzuch rośnie do przodu i z wydechem wciągaj pępek. Długi wdech i długi wydech. Podczas tej sesji wykorzystujemy głębokie oddechy. Jeśli poczujesz, że zaczyna ci się kręcić w głowie, przerwij na chwilę, wróć do naturalnego oddechu i po chwili możesz powrócić do tej sesji. Długi wdech, otwórz jamę brzuszną, nabierz powietrza i z wydechem wciągaj pępek. Wdech i wydech. Powtórzymy jeszcze raz. Świetnie, rozluźnij. Układamy teraz dłonie wyżej, pod obojczyki. Ja muszę włożyć troszeczkę wyżej, bo mam mikrofon. Układasz dłonie pod obojczykami i teraz będziemy oddychali górnymi partiami płuc. Wypychamy klatkę piersiową do góry, robiąc wdech i wydech, a dłonie opadają w dół. Długi wdech i wydech. Teraz nie skupiasz się na jamie brzusznej, skupiaj się na górnej części klatki piersiowej. Wypychasz dłonie do góry, wdech. Jak najwyżej, jak najwyżej i z wydechem. Wypuść powietrze ustami, dłonie opadają w dół. Długi wdech i długi wydech. Wdech nosem i wydech ustami. Cały czas nabierasz powietrze, wypychając dłonie. Wdech, wypuszczasz ustami. Dłonie opadają w dół, klatka piersiowa robi się mała. Długi wdech i wydech. I powtórzmy jeszcze raz. Wdech i wydech. Świetnie, rozluźnij. Teraz przeniesiemy dłonie na boki, na nasze żebra i będziemy oddychali teraz dolnymi żebrami, czyli otwieramy klatkę piersiową, robiąc wdech. Nasze żebra wędrują jak najdalej do boku, szeroka klatka piersiowa. Nie skupiasz się teraz na jamie brzusznej, nie skupiasz się na wysokich partiach klatki piersiowej, skup się tylko na bokach. I wdech. Rozszerzamy żebra do boku. Wydech. Ściągaj żebra do środka. To ćwiczenie jest odrobinę trudniejsze. Możesz potrzebować kilku prób, żeby zrozumieć, jak wykonać ten wdech, jak poruszyć boczne żebra. Wdech i wydech. Długi wdech, szeroko żebra i wydech ściągnij. Wdech nosem i wydech ustami. Postaraj się, żeby klatka piersiowa jak najmniej rosła do przodu i do góry, za to jak najbardziej rozszerzasz żebra. Jeszcze dwa razy. I ostatni raz. Ok, świetnie, rozluźnij ramiona, rozluźnij barki. Super, wyciągnij teraz prawe ramię do góry, wysoko, a drugą dłoń przenosimy znowu na żebra. Teraz robiąc wdech, postaraj się jak najbardziej otworzyć dolne żebra po Twojej prawej stronie, napełnić tą strefę powietrzem, a z wydechem rozluźniamy i opuszczamy żebra w dół w kierunku biodra. I spróbujmy razem. Wdech, napełniasz powietrzem, z wydechem rozluźnij. Długi wdech i wydech.
Powtórzymy jeszcze trzy razy. Wdech i wydech. Jeszcze dwa. Wdech nosem i wydech ustami. I jeszcze raz długi wdech i wydech. Świetnie. Zmieniamy teraz stronę. Przenosimy drugą dłoń. Wyciągnij ramię. Rozluźnione ramię, rozluźniony bark i wdech. Napełniamy teraz lewą stronę powietrzem. Żebra wyciągają się do góry. Z wydechem żebra opadają w dół. Długi wdech nosem i wydech ustami. Wdech i wydech. Świetnie. I powtórzymy jeszcze trzy razy. Wdech, wydech. Jeszcze dwa. Jeszcze raz. Świetnie. I rozluźnij, wyciągnij teraz ramiona do góry. Rozciągnij mocno żebra od bioder, rozciągamy boki tułowia. Wyciągaj ramię jak najwyżej do góry. Zrób tutaj wdech i z wydechem luźno opuść ramiona w dół. Rozluźnij barki. Powtórzymy jeszcze raz. Długi wdech, wyciągaj boki żeber i z wydechem rozluźnij ramiona, rozluźnij barki. Świetnie. Przejdziemy teraz do leżenia tyłem na macie, czyli na plecach. Kręg po kręgu powolutku przejdź do leżenia tyłem. Opuść głowę, ułóż nogi do przodu, wyprostuj nogi w kolanach. Przyklej kręgosłup do maty. Ustaw pięty na podłodze i puść luźno stopy. Pozwól, żeby palce mogły się rozłożyć na zewnątrz. Wyciągnij ramiona do tyłu, zrób długi wdech nosem i z wydechem przenieś ramiona do przodu. Teraz robiąc wdech, postaraj się jak najbardziej rozciągnąć brzuch. Odciągnij żebra od kolców biodrowych i z wydechem rozluźnij. Długi wdech I wydech. Teraz z kolejnym wdechem postaraj się oprócz tego, że rozciągasz brzuch, wyciągaj nogi do przodu. Tak jakbyśmy chcieli całe nasze ciało rozciągnąć. Ramiona do tyłu za głowę, stopy mocno w przód. I z wydechem luźno dół. I znowu wdech. Rozciągamy całe ciało. I z wydechem luźno dół. Powtórzymy jeszcze dwa razy wdech. Rozciągaj. I wydech, rozluźnij. Jeszcze raz długi wdech. I wydech. Świetnie. Przenieś teraz ramiona do boku. Otwórz dłonie. Rozluźnij swoje ramiona, rozluźnij barki, rozluźnij mięśnie nóg. Pozwól, żeby twoje kończyny ciężko opadały na podłogę, czyli nie napinasz mięśni, podłoga cię przyciąga, całe twoje ciało staje się ciężkie, mięśnie są coraz mniej napięte. Oddychaj swobodnie, nie wymuszaj tutaj ani wdechu, ani wydechu. Staraj się, żeby oddech był jak najbardziej naturalny, a z każdym twoim wydechem mięśnie są coraz bardziej rozluźnione. Puść luźno również nadgarstki, kostki. Rozluźnij dłonie i palce. Rozluźnij również stopy. Barki ciężko opadają w dół. Postaraj się rozluźnić również mięśnie twarzy, ciężkie powieki. Pozwól, żeby broda luźno opadła w dół. Spokojny oddech. I z każdym wydechem twoje ciało staje się coraz cięższe.
Nogi ciężko opadają w dół. Ramiona opadają w dół. Powoli wyciągnij ramiona do góry, powolutku. Zrób tutaj długi wdech. I z wydechem przyciągnij jedno kolano do klatki piersiowej i po chwili dołącz drugą nogę. Przyciągaj nogi jak najbliżej do siebie. Możesz również przenieść dłonie pod uda. I teraz delikatnie przesuwamy się raz na prawą, raz na lewą stronę. Niech ten ruch będzie płynny. Nie staraj się na siłę sięgać jak najdalej. Wszystko dzieje się powoli. Twoje ruchy są płynne. Wdech na jedną stronę, wydech przenosząc na drugą. Długi wdech i długi wydech. Zatrzymaj kolana w górze, unieś biodra, zrób wdech. Z wydechem powolutku unieś głowę, napnij brzuch i kręg po kręgu przechodzimy do siadu skrzyżnego, przodem do mnie. Usiądź wygodnie. Oprzyj dłonie przed sobą, puść luźno ramiona, puść luźno barki. Zamknij oczy, twoja twarz jest rozluźniona. I postaraj się oddychać teraz tylko przez nos. Długi wdech i wydech nosem. Długi wdech i długi wydech. Postaraj się, żeby twoje wdechy i wydechy były jak najgłębsze. Zrób maksymalny wdech nosem i maksymalny wydech nosem. Powtórz jeszcze raz.
Powolutku opuść głowę, rozluźnij kark. Wyciągnij ramiona do góry, unieś głowę do góry, wdech. I z wydechem powoli przejdź do skłonu, wyciągnij ramiona w przód, opuść głowę. I wróć, wyciągnij ramiona do góry, zrób długi wdech. I wydech, zrób skłon i pociągnij ramiona mocno w przód. I powtórzymy jeszcze dwa razy długi wdech i długi wydech. Powtórz ostatni raz wdech nosem i wydech ustami. Zatrzymaj się tu na chwilę, opuść głowę, rozluźnij barki, luźny skłon. Zrób wdech i z wydechem kręg po kręgu unieś tułów do góry, na końcu barki, głowa, rozluźnij. I bardzo dziękuję Ci za wspólną sesję.